Przygotowując nasz projekt, niezależnie czy jest to książka, ulotka czy plakat, musimy sobie zdawać sprawę z tego, co później dzieje się z tym naszym plikiem, który przygotujemy do druku. Pomijając, czy będzie to druk cyfrowy, czy druk offsetowy, na pewno nasz projekt znajdzie się na jakimś arkuszu papieru. W przypadku książki będzie to najczęściej kilka rozkładówek na jednym większym arkuszu, tak samo w przypadku ulotek, w przypadku plakatu może to być jeden plakat na arkuszu. Jednak ważne jest to, że nigdy nie będzie to wydruk już jakby gotowy, zawsze trzeba będzie go dociąć. Zawsze to będzie nasz projekt na jakimś większym arkuszu. Żeby to docięcie zrobić prawidłowo, musimy przygotować spady i pasery. Załóżmy sobie nowy dokument. Niech to będzie dokument poziomy, niech ma na przykład 28 cm, wysokość 21. I tutaj, kiedy mamy wybraną zakładkę więcej opcji, pojawia nam się taka dodatkowa opcja Bleed and Slack. Bleedy to właśnie nasze spady, czyli taki obszar dla naszego dokumentu, który zostanie docięty, jednak jest on niezbędny, żeby prawidłowo dociąć nasz projekt, co zaraz Wam pokażę. Ustawmy sobie spady na bezpieczną szerokość 5 mm. Tutaj mamy zlinkowane wszystkie cztery strony, dlatego od razu nam się wpisze 5 mm wszędzie. Marginesy nie będą nam potrzebne w tym projekcie. OK. Stwórzmy teraz sobie jakąś ramkę, w którą wrzucimy obrazek. Jak widzicie, ta czerwona linia to nie jest krawędź naszego dokumentu, tylko właśnie krawędź naszych spadów. Natomiast tutaj ta wewnętrzna linia to jest właśnie krawędź dokumentu, czyli to jest to, co zobaczymy po docięciu naszego projektu. Jak zmienimy wyświetlanie naszego dokumentu na tryb obrazu taki nieroboczy, tylko właśnie poglądowy, to widzimy, że InDesign sam docina nam jakby nasz dokument właśnie do tej wewnętrznej linii, natomiast spady zostaną docięte, więc on nam ich nie pokazuje. Stwórzmy naszą ramkę tak, aby właśnie zakryła nam całe to szersze pole, czyli żeby znalazła się również na obszarze spadów. Wstawmy sobie jakieś zdjęcie. Na przykład mamy tu takiego hipopotama.
Ustawmy tak, aby całe zdjęcie wypełniło obszar spadów. I teraz znowu zbliżmy się tutaj. Widzimy, zwiększymy sobie może jakość wyświetlania tego obrazka. Widzimy, że mamy wewnętrzną linię, czyli to jest ta linia właśnie krawędź naszego dokumentu. Znowu podglądamy. InDesign wyświetla nam dokument po obcięciu spadów. Po co jest taki margines bezpieczeństwa? Nasze projekty nie będą docinane każde osobno, każdy arkusz osobno. Będzie to wszystko ustawione razem na takim dużym stosie i gilotyna dotnie po liniach cięcia, właśnie po paserach, nasz projekt. Wiadomo, że nie uzyskamy takiej idealnej perfekcji co do nanometra, dlatego trzeba zostawić taki margines bezpieczeństwa w momencie, kiedy gilotyna będzie cięła po tej linii. Wiadomo, że nie znajdzie tu się nam żadna biała kreska, bo nawet jeżeli się przesunie milimetr na zewnątrz czy do wewnątrz, tu wszędzie jest to nasze zdjęcie, które jest na spad i na pewno nie wkradnie nam się żadna linia. W momencie, kiedy byśmy w ten sposób ustawili nasz dokument, czyli bez spadów, gilotyna, która by tu cięła i przesunęłaby się minimalnie, nawet o pół milimetra na zewnątrz naszego dokumentu, co jest bardzo możliwe, bo docinamy kilkaset takich arkuszy naraz jednym pociągnięciem, więc na pewno zobaczylibyśmy tutaj taką białą szczelinę, a ludzkie oko ma to do siebie, że takie wszystkie białe światełka doskonale wyłapuje i to naprawdę bardzo by źle wyglądało w naszej książce. Dlatego musimy zrobić ten spad po to, żeby maszyna odpowiednio wszystko nam docięła. Teraz musimy jakoś oznaczyć drukarzowi, że to jest właśnie nasz spad i gdzie dokładnie kończy się nasz dokument i jak należy go dociąć. Wypuśćmy sobie PDF-a, czyli eksportujemy, nazwijmy go test 1, klikamy Save i mamy tu kilka opcji. Możemy stosować gotowe presety, możemy stworzyć swoje presety, czyli takie jakby gotowe szablony, ale lepiej przejrzyjmy dostępne nam tu opcje, takie na początek podstawowe, najistotniejsze opcje. Pages, wiadomo, czy mamy wypuścić cały dokument, czy tylko pojedynczą stronę i bardzo ważna zakładka, czy mamy wypuścić nasz dokument jako spready, czy jako pojedyncze strony, czyli jako rozkładówki, czy pojedyncze strony. Jeżeli wypuścimy nasz dokument jako rozkładówki, nasz PDF będzie się składał z podwójnych stron, co jest niezwykle wygodne, jeżeli chcemy tylko komuś pokazać książkę, bo wiadomo, że W książce strony występują parami, oglądanie pojedynczych stron nie ma żadnego sensu, bo nie widzimy obrazu całości. Czyli jeżeli komuś chcemy tylko pokazać w komputerze, jak wygląda nasza książka lub na wydruku, to zaznaczymy spread. Jednak jeżeli chcemy wysłać już do drukarni, gdzie będzie robiona impozycja do wydruku naszej książki, to już musimy wysłać pojedyncze strony. Tutaj zaznaczamy sobie all, bo i tak mamy tylko jedną stronę. Przejdźmy do następnej zakładki. Również niezwykle istotna zakładka, czyli kompresja. Co ma się stać z obrazkami załączonymi w naszym dokumencie? Dla kolorowych obrazków tutaj widzimy Bicubic Downsampling to i tutaj mamy akurat 300 pikseli per inch, czyli do 300 dpi. Czyli zmniejsz nasz obrazek do 300 dpi, jeżeli for images above 450 pixel per inch, czyli zmniejsz nasz obrazek do 300 dpi, jeżeli nasz obrazek jest większy niż 450 dpi. Możemy to oczywiście sobie dowolnie modyfikować. Te 450 dpi może powstać na przykład w sytuacji, kiedy wrzucacie jakiś dosyć duży obrazek i w InDesignie go zmniejszacie. On wtedy oczywiście tych pikseli ma więcej na cal, bo jego bok jest krótszy przy tej samej rozdzielczości, więc pikseli jest więcej na cal. Te ustawienia 300 dpi oczywiście są ustawieniami już takimi, jakbyśmy chcieli drukować nasz dokument, nie do pokazywania na monitorze, tylko to są ustawienia do druku. Wybieramy sobie kompresję Automatic JPEG, mimo że JPEG jest kompresją stratną, czyli później przy oglądaniu takiego JPEGa ta informacja nie jest przywracana, tak jak w przypadku zipa. Zip po prostu nam pakuje nasz obrazek, a później, kiedy otwieramy dokument, ten obrazek jest rozpakowywany, czyli ta kompresja jest bezstratna. Natomiast JPEG, na pewno widzieliście takie typowe dla JPEGów, które znajdują się w sieci, dziwne kwadraty i różne artefakty wynikające z kompresji JPEGowej. Właśnie o to chodzi, że JPEG jest kompresją stratną, czyli tracimy pewne informacje. Jednak jeżeli wybierzemy JPEG i Image Quality Maximum, <clears throat> naprawdę ta kompresja będzie praktycznie niezauważalna, a nasz plik naprawdę zmniejszy swoją objętość. Dokładnie to samo będzie dla obrazków monochromatycznych. Tutaj możemy, jeżeli mamy jakieś obrazki grayscale'owe załączone w naszym dokumencie, musimy ustawić dokładnie te same wartości, jakie chcemy dla obrazków kolorowych. Jak obrazków, które składają się tylko z jednego kanału właśnie grayscale'owych, nie mamy żadnych w dokumencie, to tutaj możemy nic nie zmieniać, nie będzie to miało żadnego wpływu na naszego PDF-a.